Ele, ele wszystkim! Dzisiaj będziemy sobie grali w, na nowym update'cie. Ja gram jakby co chyba, nie wiem, ileś tam minut po jego rozpoczęciu. Chciałem jeszcze w tej strefie zrobić tego, ale już się skończyła, niestety. A czekajcie, autorola sobie włączę. Em, w każdym razie, nagrywam to dlatego, że chciałem wam przedstawić, o co jakby chodzi w tym nowym update'cie. Więc tak, em, była na początku taka strefa, gdzie się zbierało jakby, w- do której się wchodziło i, dropi, i dropiło o wiele lepiej z, ro, z rolów. O tych. No i ogólnie za każdym rolu zdobywamy oprócz tej kasy też tą. Em, tak samo było wcześniej na tym Jelly Evencie, tam się zdobywało dodatkowo kasę za każdym tym, tą jellyową. Kurczę, ludzie mi w kadr wchodzą, ajajaj. Em, więc tak, ogólnie tak to wygląda. Em, jeszcze się zbiera takie te. Em, widzicie, że ja tutaj latam za takimi tymi indykami małymi. Dlatego, że jak je zbieram, no to mam z nich, o właśnie, o te pióra. Okej, już jestem. O, dropło mi coś, ale to słabe jest. Em, zdobyła się te pióra, a te pióra można wymienić tutaj dwadzieścia pięć na takiego oto gifta. Ja mam już tych gift... O, zrobię sobie pięć tysięcy. Zobaczymy, co nam dropnie. O, no fajnie, będzie do, będzie, będzie do kasy jesiennej. Em, ale wracając. Są jeszcze takie, takie upgrade'y dodatkowe em, do tego eventu. I tutaj ogólnie upgrade'ujecie sobie wszystkie rzeczy, co są związa- związane z tym eventem. Sobie tak zrobię. Em, no i ja mam ogólnie już dwie te tor... Wiecie. Em, ja mam ogólnie już dwie te torby. Em, z nich jest bardzo dobry drop. Zobaczcie. Można z nich dropnąć różne rzeczy. Przynęty można dropnąć, różne potki. Jeszcze można dropnąć z nich god potkę. To jest coś. To jest dosłownie, jakbyś to dropnął, to masz mega farta, bo to jest bo z tego można zrobić takiego boosta w grze, na przykład na moim levelu. Dobra, otwieramy. Eee, słaby dropik. Druga. No, przez tą potkę mogę uznać, że trochę lepiej. No ale widzicie, tak og- na tym ogólnie polega ten update. Dobra, więc ja sobie z wami tutaj pogram. I pozbieramy też owocki może. O, turkej. Turkej mamy. Kolejny. Dobra. O.
Dobra. Em, jest jeszcze taki merchant i on się odświeżał co trzy minuty, teraz się odświeża co trzydzieści, no bo oczywiście musieli znerfić, bo gdzieżby inaczej. Em, tutaj mamy natomiast takie coś do craftowania potionek. Zobaczcie. A te potionki kupuje się ogólnie w tym merchancie. Jak się odblokuje za te ileś tam minut, to wam pokażę, o co mniej więcej w tym chodzi. Em, dodatkowo są do-, dodane takie rudy, z których można dropnąć więcej tych takich kasztankowych tych, wiecie, o co chodzi. Em, sorry, że tak mówię, ale ja... Pewnie jak spojrzycie mój, na mój licznik subskrybentów, to wiecie, że ja jestem takim mocno początkującym youtuberem. No i... Em, wie, no i ja zaczynam dopiero na YouTubie i się dużo jeszcze uczę, na przykład jak działają te wszystkie funkcje. Więc naprawdę proszę bez hejtu w komentarzach. No i dobra, no i zbieramy. A, no trampolinę sobie wejdzie. Nie wierzę, mogłem zrobić stąd wstęp. Ja ci się dopiero teraz to wymyśliłem. Żebym zrobił taki wstęp. O Boże. To by, to by wyszło tak ładnie, ale nie pomyślałem. O, turkę ja mamy. Kolejnego. Mogę już sobie skraftować tego? Nie, nie mogę. Jeszcze kilka. Kasztanki sobie pozbieram. O, turkej. Elo. No jak widzicie, to się bardzo szybko zbiera. O, zobaczcie. No i teraz idziemy tutaj. I sobie kraftujemy. No ja tak naprawdę w te pięć minut zrobiłem już dwie paczki, więc to się bardzo opłaca, więc po obejrzeniu tego materiału em, wchodźcie i ogólnie róbcie ten. A, no i ogólnie wchodźcie, wchodźcie tutaj, no bo naprawdę ty, po, bardzo mi się podoba ten update, ogólnie bardzo ładnie wygląda mapa, jest szansa na dropnięcie tego huge'a i, jego, i pewnie on będzie potem bardzo drogi, ale go można dropnąć chyba tylko z tych, tych giftów, co się tutaj robi, wiecie, o co chodzi. Więc, oj, myślę, myślę, że dużo sobie pogram na tym evencie, nie wiem jak wy, więc te, kurczę, one tak biegają ładnie, że ciężko jest je zauważyć. W sensie zauważyć prosto, ale akurat w tego Turkeja trafić, to już jest co innego. Um, okej. W ogóle to jest losowe, jaka liczba piór z tego Turkeja ci się trafi. Na przykład teraz były trzy, a może ci się też trafić jeden. Nie wiem ile maksymalnie, nie wiem, wiem, że najmniej jeden, ale nie wiem ile maksymalnie w ogóle, więc...
Wiecie, o co chodzi. Dobra. Em, jakby co, no to jeśli będzie jakiś gorszy dźwięk, no to rzeczywiście, no to miejcie do mnie pretensje, bo pierwszy raz nagrywam em, z komputera widoki, muszę nagrywać głośnikiem z słuchawek i no umówmy się, takim głośnikiem z słuchawek się tak... Ja mam dobre słuchawki, tylko mówię, pierwszy raz próbuję, no i nie wiem, jak to wyjdzie na nagraniu. Ja, to, ja zawsze jak w kamerze coś nagrywam, to ja mam taki, taki dzieci, to ja mam, to mi wychodzi taki dziecinny głos, że ja nie wiem. Ale ogól, ale ten. O, kończara ktoś postawił. Um, zbieramy. Okej, zobaczmy, mam jakieś gifty, nie? Tak w ogóle, jeśli byście chcieli wysłać jakieś gifty, nie zmuszam, ale można, no to, no to na ten nick. O proszę, tutaj macie ten nick. Wysyłajcie na niego wszystkie gifty. Ty materiału na to, dobra. Chyba to wytnę, chyba to wytnę. Um, dobra. Grajmy dalej. Co ja do kogoś dołączyłem? Ano? X D. Jak widzicie, ja mam dość słabe konto w Petsimie, ale ja mało gram w, ogólnie w Robloxa. Ja mało w, ja, ja mało w gry gram ogólnie, więc nie ma co się dziwić u mnie. Więc no. U, ja ogólnie jestem bardzo słabym graczem, głównie dlatego, że ja bardzo mało gram w tą grę. Ehm, dobra. Chodźmy. Pozbieramy sobie tą skrzynkę. Muszę sobie jakiegoś autoklikera pobrać, bo to nie ma sensu. Wow. Dobra, ale Turkeja. Gdzie są, gdzie są nasze Turkeje? Turkeje, Turkej, Turkej, Turkej. Um, Turkej, Turkej, Turkej. Czekajcie, szukamy Turkeja. Hmm. Kurczę, chyba powoli będziemy kończyć. No, w sumie nie. Dobra, czekajcie, bo gdzie ten Turkej jest? O. No. Sam we mnie wszedł elegancko. Widzicie, jak do mnie ciągnie. Te... Elegancko. Um, a co? Jest coś fajnego w merchancie, czy raczej nie? Czy tak średnio?
Żarty. O Boże. O Boże. Tutaj przynajmniej będzie coś sensownego. Zawsze coś. No, event eventem, ale inne rzeczy też by się przydało porobić. Więc ja sobie tutaj elegancko to poupgrade'uję. Em, to jest ciekawa gra, dlatego że jakby niby to jest gra o tym, że stoisz i ten, i rolujesz te kostki. A tak naprawdę tak w ogóle nie wygląda. Czemu się to ciągle wyłącza, nie wiem. Em, a tak naprawdę tak w ogóle nie wygląda. No bo zobaczcie, na przykład w evencie to ciągle gdzieś biegasz, złapiesz to turkeje, a nawet bez eventu, nawet bez takiego eventu. Co robisz? Chodzisz, upgrade'ujesz potki, robisz te pięćdziesiąt razy lo-, role. Em, na przykład, na przykład ja muszę upgrade'ować te potki. O, poupgrade'ujemy sobie. Create. Ok. I ok. A ja mam jakieś potionki w ogóle? Chyba coś tam miałem. O. Takich z tych. No, słabe. Mocno. O! Kurczę, ciągle coś, jecie. Dobra. Różne jakieś rzeczy dziwne. W ogóle. O, kiedy ja trafiłem jeden i pół miliona? Dobra, ja nie wiem. Dobra. O, już mocno za długi jest ten O D C, więc będzie trzeba go pomontować, ale tak to... Elo, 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 elo wszystkim, to był Fisinek, Fisinek.